Jakie są Twoje pierwsze wrażenia z studia, z programu Must Be the Music?
No jest to dla mnie nowy świat. Nie ukrywam, musiałem się w nim trochę oczaskać, ale same pozytywne. Naprawdę pozytywne. Jestem zadowolony ze współpracy z wszystkimi ludźmi, którzy pracują nad tą produkcją. Jestem zachwycony moimi po prostu przyjaciółmi z jury i jestem parokrotnie mocno zaszczycony tym, że przyszło mi zobaczyć takich wykonawców na scenie, usłyszeć taką muzykę. To jest inny świat, po prostu to jest rozmach, to jest działanie według tabelek, to jest masa ludzi, którzy ze sobą współpracują, którzy muszą utrzymać przez te naście godzin w ryzach nas i publiczność, którzy muszą to wszystko ze sobą łączyć. Ja jestem trochę producentem tego wszystkiego, czym się zajmuję w studiu, potem na scenach muzycznych w całej Polsce, bo współorganizuję swoje trasy koncertowe. Lubię wsadzać ręce we wszystko, co się na tej scenie dzieje, lubię sprawdzać, co wymyślili po prostu ludzie od światła, lubię sprawdzać, jak to brzmi, lubię wprowadzać jakieś elementy pozamuzyczne na scenę i też miałem dużo wspólnego z teatrem w swoim czasie. Czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem i jest to fenomenalna sprawa, na dobrą sprawę pod kątem produkcyjnym, takim jeśli chodzi o czysto techniczne sprawy, to jest to fenomenalna sprawa, fenomenalnie zorganizowany temat.
A to ty też pewnie coś wyciągasz dla siebie, też się czegoś uczysz, potem będziesz mógł to wykorzystać.
Ja staram się uczyć codziennie <laughs> i po prostu na pewno to jest masa doświadczenia, które gdzieś ze sobą wezmę dalej. Chciałbym.